Sklep internetowy gymbeam.pl ma dla Ciebie wiele październikowych nowości. Pierwszą z nich jest najwyższej jakości białko serwatkowe isofue. Zakochasz się w nim nie tylko ze względu na jego pyszny smak, ale także dlatego, że zawiera aż 85% białka i ma niską zawartość laktozy. Dodatkowo, aby poprawić jego strawność, zadbaliśmy o dodanie enzymów trawiennych. Co więcej, zawiera tylko 92 kalorie w jednej porcji. Szczerze, zdołasz mu się oprzeć? Oprócz białka dla sportowców ważna jest również suplementacja magnezu. Jego przyjmowanie jest istotne także dla osób cierpiących na skurcze mięśni lub zmęczenie. Nasz Marine Mag Plus Drink zawiera kompleks magnezu morskiego w postaci dobrze przyswajalnej akwaminy oraz witaminę B6, która korzystnie wpływa na układ odpornościowy i nerwowy. Dodatkowo słodzony jest wyłącznie stewią, dzięki czemu możesz delektować się jego pysznym smakiem bez zbędnych kalorii. Pozostańmy jeszcze chwilę przy minerałach. Nasza kolejna nowość jest specjalnie dostosowana do potrzeb każdego mężczyzny. Mowa tu o kompleksie witamin i minerałów dla wsparcia ogólnego stanu zdrowia i prawidłowego funkcjonowania organizmu. Men's Essentials pozytywnie wpływa na układ odpornościowy i funkcje poznawcze, a także pomaga utrzymać prawidłowy poziom testosteronu we krwi. Oprócz mikroelementów nie należy zapominać o odpowiedniej ilości makroelementów. Nasze nowe pyszności mogą okazać się w tym pomocne. Co powiesz na chrupiącą granolę z owocami leśnymi lub miodem i migdałami? Polej ją masłem migdałowym lub kremem z orzechów laskowych i voilà! Masz przysmak, z którym nie może się równać żaden pieczony deser. I nie martw się, pamiętamy również o tych, którzy nie mają czasu na przygotowanie posiłków w ciągu dnia. Z pomocą przychodzi tu nasz Smart Vege Meal Shake. Jest to zdrowy napój roślinny o wysokiej zawartości białka i błonnika, który z łatwością zastąpi jeden, a nawet dwa posiłki dziennie. Wpływa na prawidłowe funkcjonowanie procesów poznawczych i pomaga redukować zarówno uczucie zmęczenia, jak i znużenia. Dzięki temu w ciągu dnia będziesz w świetnej formie i utrzymasz najwyższą wydajność. Co nie mniej ważne, ucieszy Cię fakt, że w składzie znajduje się spora dawka witamin i minerałów. Wystarczy dodać trochę wody, dobrze wymieszać i cieszyć się jego zrównoważonym, słodkim smakiem. Jest tego o wiele więcej. Odkryj wszystkie nowości na gymbeam.pl, sklep internetowy z nowoczesną żywnością.